Piętnaście minut wcześniej w ośrodku.
Halo, Sanepid? Mhm. Gdzie jesteście? Mhm. Grzyb już jest na miejscu. No to coś mi się chyba należy za to, nie? Sto tysięcy. Co? Nie tak się umawialiśmy. Co to? Co? Zadzwonię do mnie. Chodź. Co usłyszałaś?
No, mm, wszystko, ale to, to, to było niechcący.
Uff, no, wdajesz się miła, więc no, nie mogę ci nic zrobić. Dwadzieścia pięć.
Słucham?
Dwadzieścia pięć koła. Za trzymanie języka za zębami.
No dobrze. Okej, niech będzie.
Dobra. I nikomu nie mów.
Mhm.
Słuchaj młody, to twój pierwszy dzień, dzisiaj nic nie będzie idealnie. Gotowy?
Jasne.
Dobra. Ale tu czadzi.
No, prawie jak w Łodzi. Proszę.
No wchodź!
Żeby zrobić takie sofy dla dzieciaków, że one przyjdą na nasz pola.
Tak, i można przyjść i... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim panowie są?
Z Sanepidu.
Dzień dobry.
Miło poznać.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No, cześć Darek.
A co to są za panowie?
My z sanepidu.
Z Sanepidu.
E, od czego zaczniemy?
W jakim celu panowie tutaj przyszli?
E, tak, chcieliśmy sprawdzić pokoje oraz namioty.
Jakoś teraz?
No, pokoje trzy, cztery, dziewięć.
No. Oraz ogólny stan ośrodka.
Proszę za mną.
Chyba wszystko wygląda dobrze, no.
Tak, na to wygląda.
Namioty spoko, pokoje też, stan ogólny też.
Spoko. Okej.
To co, idziemy do stołówki?
No, przydałoby się, tak, tak, idziemy.
Coś zjeść? Dobra, to chodź, idziemy.
Chodź, chodź. O. Ale żegnamy.
Dzień dobry, co podać?
Dzień dobry, ja poproszę najlepsze piwo, jakie macie z lodówki, a dla mojego kumpla zero procent.
Oczywiście, już podaję.
Tylko szybko!
No, słuchaj, młody, to jest twój pierwszy dzień, dlatego mam dla ciebie prezencik.
Nie. Ale pięknie pachnie. Dziękuję ci za to.
Nie ma sprawy. Słuchaj, ja mam takie pytanie. Co cię skłoniło w ogóle do wstąpienia do sanepidu?
Do sanepidu?
No.
Ach, kiedyś byłem na obozie.
<laughs> Patrz na niego, jaki lamus.
Ty, no rzeczywiście miałeś rację, grzyb.
Ty no grzyb, bierzemy go? Szybko, bo musimy się zwijać.
Sanepid zabiera grzyba.
Czego wchodzisz?
Pakuj.
Pakuj się tutaj. Dobra, jedziemy. Siadaj. Siadaj. No ale tutaj dużo komarów, ja nie mogę, to za ośrodek.
Naprawdę mnie to dzisiaj zirytowało.
Wstyd.
Przepraszam bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No nie wiem, czy taki dobry.
Dla Państwa na pewno nie, ponieważ zamykamy ten ośrodek, jak i obóz.
Właśnie. Tak, zamykamy.
Ponieważ dzisiaj znaleźliśmy grzyba w tamtym rogu gdzieś na stołówce podczas spożywania przepięknego, pożywnego
No.
Do rzeczy.
posiłku na tej stołówce.
Ja nie rozumiem problem. Panowie, jeżeli pa, pa, państwu smakował posiłek, to po co te nerwy?
Ponieważ znaleźliśmy grzyba i nam się to nie podoba, dlatego musimy zamknąć ośrodek.
Grzyba.
Ale wie pan, pieczarki są jadalne.
Ja potrzebuję dowodów. Ser pleśniowy też jest jadalny.
Więc jak panowie jedli posiłek, to proszę inaczej oceniać.
Mm, tak, ale to nie jest ser pleśniowy niestety. No tak, ale dobrze. Może ja mam pomysł. Wyślę Państwu zdjęcia po tym, jak zamkniemy ośrodek i zobaczą Państwo, co to za grzyb był.
Tak.
Ale
Po?
Tak po. Musimy...
jakie zamykanie ośrodka? Proszę pana, czy panu nie smakowała ziemia spod hamaka, czy co?
Proszę pa...
Może inne danie panu przynieść?
Proszę pani, to nie ma co w ogóle gadać.
Inne.
Dobrze.
To jest grzyb, musimy zamknąć ten ośrodek. Takie są nasze działania, tak? Tak działamy.
Bez sensu, ale...
Dziękujemy.
Ja
Nie.
Ja dzi...
wyjaśnimy to w sądzie.
Dziękujemy za rozmowę i do widzenia.
Ja nie dziękuję za rozmowę.
Yy, widzimy się nigdy.
Przez to, że Sanepid znalazł grzyba, ośrodek został zamknięty.
Dobra, pokarm
Mhm.
ośrodek zostanie zamknięty, dopóki nie usuniemy.
No przykro nam, przykro nam.
No.
Bro rizuje. Bro rizuje.
Hej.
To się robi tak.
Mogę strizować...
Teraz ty siadaj.
Mogę...
Alex, teraz siadaj.
Bro rizuje.
Chcę strizować Aleksa.
Brat jest rizowany.
Wypierdalaj!
Ej, mogę strizować Aleksa?
Mój kolega tak robił, takie... Mm.
Błagam, nagrajcie to. Alex, siadaj.
Nie.
Siadaj.
Nie. Coś takie, nie.
Tak, coś takiego.
Ej, coś takie, coś takie. Ej, coś takie.
<laughs> Na mojego...
Masz coś tutaj.
Nie.
Masz coś tutaj. Masz coś tutaj, masz coś tutaj.
Nie, co? Tak?
No masz, masz.
Jesteś pewien? E, siadaj. Um, siadaj, bitch.
Masz coś tutaj.
Nie, to jest takie... To jest takie u dziewczyn takie...
Dobra.
Hej, nie, patrz, u dziewczyn to jest takie hej.
Nie. Ale popatrz, ej, Boże, ale popatrz, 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 popatrz. No, masz coś tutaj. No popatrz, popatrz.
Nie, tak serio.
Wow. Wow. Yes, move that ass. Wow, wow.
Czujecie tą moc?
Wow.
Do you feel the vibe of vacation?